Niedziela Dobrego Pasterza. Co to jest za dzień? Myślę, że on jest podobny, możemy sobie to wyobrazić, do takiej świeżej książki przywiezionej z drukarni. Jeszcze jej nie czytaliśmy, ale już nam pachnie ten papier. Nie wiemy, czy przyjdą powołania, ale wiemy, że nam to pachnie, że pragniemy, że trzeba. Gdyby nie było powołanych na wyłączną służbę Bożą do kapłaństwa, no byłoby ciężko, nie byłoby sakramentów, głoszenia Ewangelii, Caritas, służby. I Dzień Dobrego Pasterza to jest taki dzień, kiedy wąchamy powołania, niech one przyjdą, jak pierwszą wydaną książkę. Jeszcze nie ma księży, a już tę książkę chcemy mieć w ręku. Księgę powołanych. Modlimy się za powołanych, ale dla nikogo z nas nie jest niespodzianką, zaskoczeniem, że nastał czas statystycznie trudny dla powołanych. Więc mam dla Was też propozycję bardzo praktyczną na Niedzielę Dobrego Pasterza. My jesteśmy bardzo pobożni, więc skłonni jesteśmy nawet taki dzień, dzień powołanych do kapłaństwa w Kościele, dzień powołań, zamknąć tylko do słowa modlitwa. Dobrze, módlmy się, by ta nowa książka seminaria była wciąż otwarta, by były powołania, ale zróbmy też coś. A co? Może znacie w swoim otoczeniu jednego porządnego, młodego chłopaka. I powiedzcie mu: słuchaj, a ciebie Jezus nie woła, żebyś został księdzem? Trzeba nam dzisiaj mówić jedni drugim w takich czasach, jakie nastały, obok wielkiej modlitwy, o poświęceniu. Każdy normalny mężczyzna chciałby mieć żonę, dzieci, jechać na miesiąc na plażę i mieć święty spokój. Módlmy się, ale też mówmy młodym o tym, że życie można poświęcić, że można wziąć w nawias to naturalne pragnienie dzieci, dom, posadzone drzewo i plaża raz w roku. Można tego nie mieć, ale otrzymać stokroć więcej, jak mówi Ewangelia, rodzin, domów, dzieci duchowych, podejmując powołanie do kapłaństwa. Niedziela Dobrego Pasterza, zapach powołań. Módlmy się i mówmy młodym praktycznie, że warto się wybudzić i poświęcić swoje życie Chrystusowi.